Halo, halo, witam Was serdecznie we wtorek, drugiego września. Już mamy wrzesień. Moi drodzy, dzisiaj o dziewiątej wejdzie mój odcinek, pierwszy Q and A. Z opóźnieniem miałem go wypuścić wczoraj, ale wypuściłem. Wypuszczę go dzisiaj właśnie drugiego września. A my jesteśmy na O'Connell Street w Dublinie. Ulica taka główna, koło szpili, która ma sto dwadzieścia metrów. Muszę iść do ambasady polskiej, odebrać mój paszport. W piątek dostałem informację, że jest paszport do odebrania. Jak widzicie, jest godzina dziesiąta, jest spokojnie, nie jest tu duży ruch, kilku bezdomnych. Wzdłuż O'Connell Street właśnie dojdziemy tam do Temple Baru po prawej. No jak Dublin. Piękne było to miasto. W dwa tysiące dziesiątym, jedenastym pamiętam. Aż się tu chciało żyć. Bardzo mi się podobało. No teraz jest jak jest, ale jeszcze jest w miarę bezpiecznie. W dzień. Tu zaraz ambasadę będziemy mieli. No zapraszam Was na nowe odcinki, a ten odcinek z Dublina będzie w piątek emitowany. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.